Hej wszystkim! <laughs> Mieszkanie samemu bez kotów jest strasznie nudne. Tutaj nic nie ma do robienia, nic. I najgorsze w tym wszystkim, jest dużo plusów oczywiście, co nie, bo lubię być sama, ale najgorsze w tym wszystkim <laughs> jest to, że ja słyszę, jak ktoś obok gada lub jak ktoś spuszcza wodę i mnie też słychać, więc... Nie, nie mogę tak, muszę być blisko. Jestem strasznie głodna, ale też nigdzie nie mogę wyjść, bo... bo zamówiłam jedzenie, które przyjdzie w ciągu dwudziestu minut, ale jestem strasznie głodna, strasznie chcę iść, coś zjeść. Pan do mnie zadzwonił, powiedział, że zaraz będzie jedzenie, więc czekam. Do widzenia. Jezu, w końcu! Zamówiłam sałatkę. Zamówiłam sałatkę z falafelem. Do tego sos Green Goddess i ja jeszcze zamówiłam dodatkowe dwa sosy, jak będę robiła później sałatki, bo one są najlepsze. I sok, zieloną energię, więc jestem taka głodna. Mmm, miłość. Ostatnio chyba te soki słodzą bardzo, one są mega słodkie, a nie powinny być. Salad Story jest moją ulubioną sieciówką jedzeniową. Nic bardziej nie lubię niż Salad Story. Oni mają wszystko, mają najlepsze wrapy na świecie i sosy. Po jedzeniu idziemy do sklepu, bo nie ma tutaj w ogóle nic do jedzenia. Jest tylko szynka, ale ja nie jem mięsa. Okej, już zjadłam, idziemy do sklepu. Muszę kupić jakieś rzeczy spożywcze, bo nic tutaj nie ma do jedzenia. Jest tak zimno. Jarmuż, truskawki, mini cute papryczki, mini pomidorki koktajlowe, kubuś, mleko owsiane, było jedyne. I ostatnie, o jak ładnie słońce wyszło. Byłam w Żabce i zobaczyłam, że jest nowe mochi, matcha. Te wcześniej próbowałam, więc wiem, jak smakuje. Spróbujmy teraz te. Jestem ciekawa, jak to smakuje. Ale mają śliczny kolor i są takie mega duże. Okej, wielki test.
Ale dobre! To jest najlepsze mochi, jakie jadłam. Ej, jest tak dobre. Mm. Teraz te z drugich, ale te o smaku matchy. Ja. Szczerze, to chyba są najgorszy smak tych lodów. Nie wiem, może ja nie lubię lodów mango. Próbuję się przekonać któryś raz do tych mango, ale mm-mm. Jest zachód słońca już, jest godzina szesnasta chyba. Teraz będzie ciemno, o wow! Fajne mieszkanie jest tutaj, jest na górze i masz możliwość wejścia na samą górę. Jest godzina siedemnasta, ja edytowałam teraz film. Oczywiście jak byłam wcześniej w sklepie, zapomniałam kupić połowę rzeczy, więc pokażę, co zamówiłam z Żabki. Tutaj jest granat. Nie było niestety takiego pełnego granatu, więc był tylko ten. Takie warzywka pokrojone. Maślanka do jutrzejszych pancake'ów. Kwasek cytrynowy do, do czajnika, żeby wyczyścić czajnik. Następnie mochi. Pokochałam tą matchę, więc stwierdziłam, że muszę zamówić, ale to już na jutro, na moje urodziny. I dwie butelki wody. Powody, które lubię mieszkać w Warszawie, to, że mogę właśnie zamówić coś takiego, że przyjdzie mi w piętnaście minut to, co chcę zjeść. I to jest fajne, a w mieście, w którym mieszkam, na Zadupiu, nie ma takich rzeczy. Jest tylko jedna pizzeria i jedno sushi, więc no jest ciężko. Ale no trudno, kiedyś może zamieszkam w Warszawie. Bardzo chciałabym. Nie róbcie tego w domu, bo ja nie jestem pewna, czy to jest dobry sposób. Ale jest czyściusi. Oczywiście teraz muszę dwa razy zagotować to zwykłą wodą, żeby to się przepłukało. Był tak zakamieniały czajnik, że nie ma ani jednego kamienia. Wow. Zrobiłam się głodna, jest chyba po dwudziestej i jestem głodna, więc chcę zrobić sałatkę i wpadłam na pomysł, żeby zrobić z pieczoną cieciorką. Zanim zrobię sałatkę, chcę zrobić herbatkę. <laughs> Jak się zrymowało. Życie bez kotów jest naprawdę nudne. Ogólnie bez zwierzaka. Tyczą się też psy, ale mam takie, że nie wiem, no, traci połowę wartości w twoim życiu. Jakby siedzisz sam i nic. Chwila, denerwuje mnie ten top. Ci ludzie mieli rację, bo zaczęłam brać Izotek i dużo osób mi mówiło, że jest bóle stawów, bóle kości i poczułam taki duży ból tutaj. Co z tego, że jestem na drugim dniu, ale... <laughs> Zrobiłam sałatkę, posprzątałam, ponieważ nie lubię, jak jest syf. I chcę iść teraz coś pooglądać, bo tak się nudzę. Jestem strasznie głodna, więc już muszę chcę iść jeść. Znowu mi jest zimno. Ja nie zjem tego dania, póki nie znajdę filmu na YouTubie. <laughs> Nie wiem, czy też tak macie, ale ja zawsze. Jest godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt. Oglądałam przez godzinę YouTube'a. Nie wiem, co dalej zrobić, ponieważ nie jestem śpiąca. W ogóle moim ulubionym piciem jest kubuś. Ja ostatnio pokochałam kubusie i wody kokosowe. Nie wiem, czy się nie zanudziliście ze mną. Jest tak nudno, <laughs> jest tak nudno. Ale mój urodzinowy vlog będzie ciekawszy, tak mi się wydaje, bo chciałabym pojechać do fajnych kilku miejsc. Bye! Jestem strasznie zmęczona i jest chyba po północy, więc chcę już iść powoli spać. Ponieważ jutro mam urodziny i mówię to setny raz. Wiem, że to nikogo nie obchodzi i nikt nie pytał, ale od małego powtarzałam, że o mój Boże, kiedy siedemnastego stycznia będę miała siedemnaście lat i fajnie to będzie się skrywało. Więc nadszedł ten moment i będę miała jutro siedemnastego stycznia miała siedemnaście lat. Więc widzimy się za dwa dni. Strasznie zmęczona i co mogę powiedzieć? Uwielbiam Was, kocham Was najmocniej na świecie. Jesteście najlepsi. Mua!